Po pierwsze, to masz mieć zero wątpliwości, zero wątpliwości, przestać się bać, bo tutaj nic nie może ci się stać na pewno. Po piąte, <laughs> masz zrozumieć, że jesteś wieczna i jak umierasz tutaj, to po prostu zmieniasz formę, czyli jesteś wieczna i kurwa nigdy nie, nie, nie znikniesz, po prostu. Nie ma takiej opcji. Więc nie musisz teraz biegać i gonić chuj wie za czym, bo masz po prostu, bo nic ci nie ucieknie. Jak nie tutaj, to w innym kuźwa wymiarze. Także relax, ok? Relax, bo to, co stoi na drodze do twojego wymarzonego życia, to są wątpliwości, strach, zamartwianie się, brak wiary, chujowe przekonania. Rozumiesz? Nic więcej. Żaden system, żadni oni, nic. Dostałaś moc i nikt ci na drodze nie stoi oprócz siebie samej. Rozumiesz? Nawet ta ziemia, po której kurwa stąpasz, nie jest prawdziwa. To nie ziemia, to nie piach. Tu wszystko jest energią. Wszystko jest energią, a ty jesteś czystą kuźwa świadomością. Całe życie jest w tobie. Cały ten świat, co ty tam widzisz na zewnątrz, jest w tobie. Także przestań się bać, przestań się zamartwiać, zmieniaj kody, bo każde twoje przekonanie to jest zmiana kodu. Więc przestań mówić duperele, tylko zacznij mówić z mocą i tylko na swoją korzyść, bo to, co dobre jest dla ciebie, na pewno jest dobre dla wszystkich. You get it? Także buziaczki.